Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Vessel, czyli naszej płynnej zabawy w dość częstych spadkach liczby klatek. Zabierzmy tą myszkę z ekranu. Jak pamiętacie, poprzednio utknąłem. Nie wiedziałem, co zrobić. Trochę się poposiłkowałem YouTube'em, trochę pobawiłem. No niestety, przyznam, gra w tym momencie mnie pokonała. I jak dla mnie rozwiązanie problemu jest o tyle logiczne, o ile wcale nie dziwię się, że do niego nie doszedłem. Także poczekamy sobie tutaj. Ustawimy sobie to. Chodź. Nie. Chodź tu. Ło, co ty robisz? Nie ma, nie ma, nie ma. Tak. I teraz, mimo że on stoi na przycisku, który teoretycznie wysyła falę tam, gdzie on powinien być, bo to jest chyba ten światłoluby, czyli on idzie do tego. Tak, i on przeszedł tam, gdzie trzeba. Co, nie wiem, dlaczego nam nie otworzyło animacji, ale otwiera nam przejście do góry. Tak, do góry. Gdzie możemy pociągnąć sobie za przycisk. Tak, za ten przycisk. I teraz wasze bystre oczęta, moje trochę mniej bystre, miały problem z dojrzeniem tego. Tak, tutaj mamy przejście. Tutaj możemy sobie wejść. Otrzewia, które mi osobiście przypominają. No ty wróć tu do mnie. Zeskocz stamtąd. No dlaczego ty uciekasz? Ej, no zejdź tu do mnie. Aha, nie mam żadnego płynu. No, schodź tu. No. No powiedz mi, dlaczego on ciągle ucieka?
Ej, no chodź tu. Wow, no co jest? Dobra, udało nam się go zabić. Zaraz. Tu poruszamy go. Dobra, tu mu każemy iść w tą stronę. Dobra, idź tam dalej. Oczko jedno zgubiłeś, ale to nam niezbyt przeszkadza. Jak zwróciliście zapewne uwagę, tutaj otworzyliśmy takie przejście, które gdzieś tam, o, na granicy trochę jakby nam widać. Dobra, ty stań tutaj gdzieś sobie w pobliżu, a my idziemy zabić drugiego. Tym razem ciemnohejta. Ciemnohejcie. Wow. Dobra. Przez chwilę miałem wrażenie, że wywali mi grę, że wyłączy muzykę i w ogóle będzie kupa. A tu nic takiego. Tak. Aha, dobra. Zrobiliśmy to, co trzeba. Ja chciałem tam co prawda jeszcze zabić tego Flurosa, ale nie wiedzieć, czemu tego zrobić nie mogłem. Mhm. No i co ty zrobisz? Będziesz tu stać? A ja muszę cię jakoś odepchnąć stąd. Tak? Domyślam się. Ej. Ja się w ogóle widzę? Hello. Jezu. Ciemno jak w miejscu bardzo ciemnym. Zaraz, dobra. Tym po prawej go pchaliśmy w tą stronę, czyli my chcemy go teraz przepchnąć tym po lewej przyciskiem. O, właśnie tym, który tam się świeci. Czyżby to się dało? Tak! Giń! Maszkaro, giń! Udało nam się uzyskać świecące gówno do laboratorium i przejść kopalnię. Jesteśmy zajebiści. Dobra, zobaczmy. Przyspieszacz. Udało mi się oczyścić flurosy, inwazję flurosów, infekcję flurosów z kopalni, ale nie mogę przestać myśleć, że traktuję, że leczy symptomy siły o wiele większej niż mi się wydawało.
I możliwe, że wytworzyłem złą stronę tej mocy. Niezależnie jednak z zapasem świecącego główienka, teraz dostępnym, mogę w końcu skompletować swój akcelerator. Świecące główienko to ma potężną parową formę doskonałą do stabilizacji reaktanta, czyli substancji, która powoduje reakcję. Następny krok był oczywisty. Kiedy główna komora akceleratora się kręci, muszę zalać ją. No dobra, jest napisane zalać ją z odparowanym świecącym główienkiem i skombinować z reaktantem. Siła Jezu, ja nie myślę, w ogóle nie myślę dzisiaj, wybaczcie, jestem cholernie zmęczony. Zresztą, co ja mówię, nigdy nie myślę. Co dość często widzicie. Siła nałożona na... Nałożona siła, czy też użyta siła, użyta siła skoncentruje reakcję w jeden skupiony punkt, uwalniając zawartą w niej energię miliona flurosów, czy też żyć flurosów, na cokolwiek tylko leży w jego centrum. Efekt ten będzie dosłownie przeistoczeniem. Jest tylko jeden mały problem przedmiotu testowego, czy też królika doświadczonego, niech będzie. Jest to rola niekwestionowanego niebezpieczeństwa i tą rolę muszę wypełnić sam. Reakcja potrzebuje punktu centralnego i ja nim będę. Czas, aby działać nadszedł teraz. Scena została rozstawiona, aktorzy stoją na miejscach. Zdobyłem wszystkie narzędzia i potrzebuję wszystkie narzędzia, żeby sformować moc, której kontroli poszukuję. To byłem ja, który to rozpoczął. Czy też to byłem ja, który prowadził świat na tą ścieżkę przekształceń z wprowadzeniem flurosów.
Paczkę, ścieżkę obiecującą, nie, ścieżkę napełnioną obietnicami i zagładą, no, myślę, że to najbardziej tutaj będzie pasować, która w tym momencie grozi wyrwaniem się spod kontroli. Muszę być tym, który znajdzie porządek pośród chaosu. Muszę być tym, który wykona pierwszy krok poza siebie. Nie mam innego wyboru. Muszę ewoluować. Dobra. Wybaczcie to długie czytanie, ale tutaj za dużo tej fabuły nie ma, więc myślę, że warto każdy ten element, który jest jednak fabułą, odrobinę wam przybliżać. Pytanie teraz, czy... Dobra, domyślam się, że wszystkie flurosy muszą stanąć. No, stań tu. Wszystkie przyciski muszą być obstawione. Czy zgadza się to z... Zobaczmy. Fluros, fluros. Dobra, to jest ten fluros od przycisków. No, ty jeden flurosik na ten przycisk pójdziesz. Dobra. Ty pójdziesz na następny, czy nie? Ło. Dobra. Pójdziesz tutaj? Kolejny przycisk? Naciśniesz? Dajesz! Wierzę w ciebie. Jupi, mega fluros. Następny przycisk. I następny przycisk. Ty. Powstań. Padłeś, powstań. Power A. Czy się uda wszystko? Zobaczmy. Czy to wszystkie przyciski, czy też nie wszystkie? No, coś mi tutaj będzie na tablicy. Znowu szaleć? Co mi takiego będziesz na tablicy szaleć? Aha. Super. Czyli co, tego, co nie lubi światła, muszę wrzucić tam? Na górę? Czy ja dobrze zrozumiałem? Dobra, no to weźmy tego, co nie lubi światła.
Chyba to nie o to chodziło. Co? Kolejna tablica? Nie, no błagam was. I to jeszcze tak długo trwa. To jest trochę denerwujące. Nie wiem jak was, ale mnie odrobinkę to jednak denerwuje. Czerwone z niebieskim trzeba, żeby było świecące z lawą połączyć. A czerwone z niebieskim łączymy czy nie łączymy? Bo szczerze mówiąc to nie mam pojęcia. Nie, nie łączymy. No. Chyba nie to robię co trzeba. A jak połączyć czerwone z niebieskim? Jak to zrobić? Czy to cokolwiek robi? Nie, no to tylko parę robi. Mamy te wszystkie. Ale to nam... Zaraz, no bo to tutaj leci tak, że się nic nie miesza. Jak zrobić, żeby to się mieszało? Jak zrobić, żeby to się mieszało? Dobre pytanie, nie uważacie? <laughs> Tutaj tablica nic nam nie mówi. Tak, ta tablica mówi, że my mamy być w środku. Dobra, tam się kończy napędzać, czyli my chyba musimy... Czyżby coś miało napędzać, kiedy my to... Nie wiem, każe nam niby tutaj to, co nie lubi ciemności, włożyć. O. <clears throat> Tam wszystko leci. No. Tu wszystko leci, ale tutaj możemy wpuścić flurosy. Nie wiem, to jest bez sensu. Nie no. No dobra. Spróbujmy tego zrobić. Nie wiem po co, ale on zaraz zniknie przecież. Ty, gdzie mi to do mnie biegniesz? Zaraz, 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 zaraz. My tu możemy to zrobić. Dobra, ty to jesteś zbyt taki. Czyżby to chodziło o to, że my możemy tym sikać? Ja wiem, tempo głowy jestem na maksa. I co z tego? Powiedziałoby dużo osób, ale ja powiem, i co z tego? Nie to chciałem. W ogóle nie tą końcówkę. Tak, tak. Nie no, potrzebujemy fioletowego, ale to w ogóle nie zassie tego fioletowego. Kurczę, nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, jak to zrobić. Co tu trzeba zrobić? A ten? No zostaw go tam. Zostaw go tam, no. Zrobisz się, nie zrobisz, będziesz chciał pić, nie będziesz chciał pić. Co ty zrobisz? No właśnie. Zejdziesz na dół. Really? Kurde. Ta. Na dół zejdzie, no.
Wiecie co? Wrócę do was, kiedy ogarnę, co zrobić, bo nie mam zielonego pojęcia. Dobra, jestem idiotą. Jestem totalnym idiotą, ale do tego myślę, już wszyscy się przyzwyczaili. Zaraz, zaraz. Tutaj jest nam wszystko powiedziane. No musimy tam dopchać gościa. Jezu, no skoczył. Tylko nie wiem, czy tutaj możemy włączyć gdzieś światło. Musimy do tych miejsc musimy... Nie, tutaj nie ma możliwości włączenia światła. Dobra. Dokaptować gości, którzy nie lubią światła. No i jak ich dokaptować? Jak ich zrobić? No kurczę, jest to piekielnie proste. Że ja o tym... Nie no, że o tym nie pomyślałem, to jest akurat normalne. Dobra, muszę uciekać. Dawaj. Ej, co? Dlaczego? Mhm. Ty się musisz zrobić, a ja muszę uciekać. Muszę uciekać, muszę uciekać. Dobra. Uciekam. Ty wiesz, gdzie biec, ty wiesz, co robić, ja ginę. Ej no, już tam ci nie leci. Co ty jeszcze tu chcesz łapać? Noż ty kurde. Dobra, niech to wszystko powybucha. Tak, o to chodzi. Wbrew pozorom, wbrew pozorom. To właśnie o to chodziło. Dobra. Rozciągamy. I teraz tworzymy czerwonego światło nieluba. Myślę, że tyle wystarczy zdecydowanie. Tak. W lamieniu to jestem dobry. A gra lubi się ścinać. No łap to. Napełnij sobie tutaj zbiornik. I to znowu nie jest wystarczająco ciemne dla ciebie miejsce. No, zobacz, zobacz jakie jasne miejsce. Widzisz jakie jasne miejsce? I to w No nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie dobiegł, bo miał za mało tego cholerstwa. Mam nadzieję, że tym razem zdążysz tam dobiec.
Zdążyj, zdąż, zdąż, zdąż. Dobra. Zdążyłeś. Masakra. Karamba. Aha. Ty się musisz zrobić. Dobra. Nie wyszedłeś. Marnotrawny syn z ciebie. Trzy oczka teraz. No dobra, spoko. Schowaj się. Dobra. Teraz musimy zmiksować te świecące gówno z lawą. Jak zmiksować świecące gówno z lawą, tak żeby to miało sens? Może ustawmy sobie tutaj na przycisku gościa. O Jezu, nie to. Aha. Ustawisz się, czy się spalisz? Stopisz się, dobra. Nie szkodzi. Nie szkodzi. Ja nie mogę, no. Tu się zrób. I stawaj na przycisk. Dobra. Teraz pytanie, czy uda mi się tam strzelić? Czy uda mi się tam strzelić świecącego, który będzie biegł do samego siebie? O, wygląda jak wygląda, ale biegnie do samego siebie. Nie, nie biegnie do samego siebie. Biegnij do samego siebie. Co to było w ogóle było? Dlaczego on przestał biec przez chwilę? Dobra. Ale to chyba mamy rozwiązanie.
Dobra. Jeszcze raz ciebie stwórzmy. Nie, za daleko teraz, no. Co, już koniec? Już wymieszało? Zrąbałem?